Gdyby mama to widziała, jak jej mała córuś działa, zdziwiłaby się trochę, jeszcze jej nie pokazała. Po mamie ma klasę, but z obcasem taka śliczna, a ten pasek, mamo to nie pasek, to spódniczka. Ledwo przyszła chlub z kieliszka, pchaj mi bitu. Ty się skup na cyckach, tudzież na poczuciu rytmu. Ci chłopcy patrzą, myślą sobie całkiem, całkiem. Ci lubiący słodycze, czy jaką robi chałkę. Ona knuje, skutkuje wszystko na wierzch, niby dziwka ze mnie wyszła, teraz z nimi się zabawię. Zagram na chuju, kilku będę okrutna, mam hamulec, słowa mamy, nie połakom się na fiutka. Więc się stara, że chłopakom puchną jaja, chłopakom podpierdala, jak im zaraz nie da na raz. Co ci odpierdala, muszę się opamiętać, bo perwer znów będzie wstyd grać na koncertach.
Ona nie chciała, namówiły koleżanki. Nie pije przecież, a tu drink ze szklanki. Bez makijażu, lepiej użyj pomadki. Masz wrócić wcześniej, nie słuchaj matki. Dzisiaj będzie balet bez moralizatorstwa. Zobaczysz, że nie jeden dostanie pierdolca. Będziemy balować tutaj do białego rana. Za dużo ciuchów masz być roznegliżowana. Dawaj do stolika podbij, nakręć typka na piwko. Masz to jak w banku, że zareagujesz szybko. Dzisiaj przecież będziesz pić na jego konto. Przyzwyczaj się maleńka, teraz to już będzie normą. Zrób chłopakom jazdę, której nigdy nie zapomną. Taką jazdę, że w męstwo swe zwątpią. Pokaż co masz pod spódniczką skąpą. Wiesz o co chodzi w kiblu, ty i ją plus kondom. Mama mówiła, żebyś uważała odtąd. To stało się teraz tylko zabawną historią. Pustą teorią, uważaj córeczko. Mama nie wie, córka jest już niebezpieczną wersją skuteczną. Do buzi weź bierz to. Jak to polubisz, będziesz robić to często. To był pierwszy raz, teraz mówi już nie liczę. Teraz ma życie bez moralnych ograniczeń.
Zdemoralizowana panna, ile lat ma pod kilogramem makijażu? To zagadka niełatwa, więc bierz ile chcesz, ile da, tyle bierz. Możesz suce zafundować złoty deszcz. Sama się prosi, unosi się, wygina. Ona nie płacze potem, więc nie będzie twoja wina. Zadrina naklina, usiądzie się powygina. Siad płaski do laski, to jej sportu dyscyplina. Taką to bierzesz, możesz ją oddać potem. Taka to lubi, jak ją biorą pod kątem. Takiej nie szanuj, bo i tak nie ma sensu. Ona nie będzie i tak kobietą sukcesu.
Nie jesteś jedną z tych, które dałem tak łatwo, ale po kilku drinkach kochasz głębokie fellatio. Ty lubisz smak kremu, wiem o tym Ty lubisz to trzymać w gębie, zanim przełkniesz i tańczysz przy tym, kręcisz przy tym tyłkiem. Wiem, pokazujesz dzięki wszystkiej bieliznę. To czujesz w powietrzu, poczuj, czujesz to chłopie. Czujesz ten seks, tu i konopie, która kopie. Ja robię taki rap, ty lubisz takie jazdy, ty lubisz ten smak, smak ektoplazmy. Każda czapa nie obejdzie się bez gwizdów. Nie trzeba gadać, lubisz pruć się z nieznajomym w kiblu. Mama mówiła, zostań dzisiaj w domu, proszę. Ty wolisz kurwa, kiedy oni kończą kamszotem.
Ona jest szmatą. Ona jest zwykłą szmatą. Ona jest szmatą, szmatą. Ona jest zwykłą ścierą, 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 ścierą.